Dziś konkurs potraw regionalnych. Jaki jest przepis na dobrą potrawę regionalną?
Przepis na dobrą potrawę regionalną to przede wszystkim tradycja oraz zdobyte umiejętności i wiedza od babć, no prababci i no właściwie tak y, od rodziny. Każdą potrawę można w jakiś swój sposób y, wzbogacić, udoskonalić i chyba każdą potrawę, nawet regionalną, można w jakiś nowoczesny sposób udekorować, czy dodać jakąś przyprawę, która wzbogaci smak.
Głównie pod uwagę braliśmy smak wykonanych potraw, jak również sposób podania. Dodam, iż potrawy wykonane były na bardzo wysokim poziomie, stąd też jury miało niesamowity problem w wybraniu tej właściwej potrawy. Pierwsze miejsce zajęła zupa szczawiowa i pierogi z kaszą gryczaną i twarogiem. Drugie miejsce czarnina i kaczka pieczona z sosem żurawinowym. Trzecie miejsce zajęła zupa grzybowa i papka pieczona ziemniaczana.
My to święto ekologiczne organizujemy po raz dwunasty. Chcemy w taki jasny, konkretny, ale także zabawny sposób e, przybliżyć, przybliżyć młodzieży problemy ekologii, problemy segregacji śmieci, problem dbania o naszą planetę. Chcemy wyraźnie zaakcentować, że ta planeta wcale nie należy do nas. My ją pożyczyliśmy po prostu od naszych dzieci, tak jak to mówił kiedyś stary wódz Indian.
Staramy się promować zdrową żywność. Uczniowie podczas zajęć przygotowują zdrowe produkty na bazie surowców lokalnych. Te działania wdrażaliśmy właściwie już od kilkunastu lat i myślę, że takim efektem właśnie tych naszych starań jest uzyskane przez szkołę wyróżnienie. Od grudnia dwa tysiące trzynastego roku Zespół Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich może poszczycić się uzyskanym certyfikatem Dziedzictwo Kulinarne Kujawy i Pomorza. Logo widoczne jest przy wejściu do warsztatów szkolnych oraz na potrawach w menu. To za sprawą właśnie kapuśniaków, które przygotowywane są w warsztatach. Receptura kapuśniaków oparta jest na starych, babcinych przepisach i to jakby tutaj zagwarantowało nam sukces.
Przygotowujecie tutaj naleśniki do degustacji. Co jest takiego specyficznego w tych naleśnikach?
Mąka nie jest zwykła, tylko jest to mąka gryczana i orkiszowa. Pochodzi z rolnictwa ekologicznego.
Czym się kierować, czyli co jest istotne przy wyborze produktów ekologicznych?
Myślę, że bardzo istotne jest opakowanie i trzeba czytać opakowanie. Nie można się zachwycać jego barwą, kolorystyką i ładnym, estetycznym wyglądem, tylko trzeba zastanowić się, co w środku zawiera to opakowanie. A żeby wiedzieć, co zawiera w środku, trzeba przeczytać dokładnie skład surowcowy i czy zawiera dodatkowe składniki spróchniające, barwiące albo przedłużające trwałość. Polska w Europie jest uznawana jako ogólnie kraj ekologiczny. W dalszym ciągu u nas jeszcze jest mało przetwarzana żywność tak masowo. Dużo mamy indywidualnej takiej produkcji rolniczej. Również mamy dużo gospodarstw ekologicznych, które funkcjonują oficjalnie zgodnie z prawem polskim od co najmniej piętnastu lat, gdzie przestrzegane są zasady uprawy żywności bez dodatkowego wzmacniania chemicznego, czyli bez nawożenia chociażby i zgodnie z zasadami przyrody.
Дорогой длинною, да ночкой лунною, да с песней той, что вдали летит звеня, да с той старинною, да семиструнною, что по ночам мучила меня. Дорогой длинною, да ночкой лунною, да с песней той, что вдали летит звеня, да с той старинною, да семиструнною, что по ночам мучила меня.
Cygańska muzyka to jest e, ogromna, rozprzestrzeniona muzyka, bo na przykład flamenco to jest cygańska muzyka. E, cygańska muzyka też pochodzi z Indii, przede wszystkim bardzo podobne klimaty mamy. W tańcu, w ruchach to jest bardzo podobne, w urodzie też. Więc powiem, że e, nie różni się to. Każda nacja, mamy klany cyganów i każdy naród e, tam, gdzie mieszka, przedstawia kulturę. Na przykład pochodzę z Rosji, przedstawiam romanse rosyjskie. Romanse rosyjskie, tak jak znamy Oczy czarne, powiedzmy, tak, to co znane jest na całym świecie. Natomiast mamy też na przykład hymn cygański, ten, który wszyscy znamy jego.
Dziś twój występ cieszył się dużą popularnością. Czy spodziewałaś się, że tak miło zostaniesz przyjęta?
Powiem szczerze, bo mam syna w wieku uczniów, bo kiedyś nawet chodził do tej szkoły. Byłam troszeczkę wystraszona. Myślałam, jak oni mnie przyjmą, bo no to, co śpiewam, to nie jest dla młodzieży, <laughs> wydaje mi się. Ale widziałam, jak oni bardzo bawią się po tą muzykę. No mile mnie zaskoczyli, naprawdę. Poczułam się taka jeszcze potrzebniejsza.
Poprosimy jeszcze panią młynarza. Również dziękujemy bardzo serdecznie.